Witam Was serdecznie, z tej strony Bogdan. Kolejny filmik, już wylewka z Miksokreta już jest pod nami, już mam ułożone płytki. Ułożyłem płytki sześćdziesiąt na sześćdziesiąt, gresy, takie szare. Tu w Piekarach Śląskich jest taka hurtownia Nexterio. Tu nie jest żadna sponsorowana, żaden film nie jest sponsorowany czy coś, tylko informuję, gdzie akurat co i jak. W Nexterio kupiłem trzy palety w sumie, dwie palety płytek i chyba dziewięćdziesiąt metrów czy osiemdziesiąt metrów kwadratowych i jedną paletę kleju Geoflex, takiego żółtego Atlasa. To też nie jest żadna reklama, tylko Wam mówię, co zrobiłem. Bardzo fajnie mi się na tym pracowało. Płytki są poukładane. Udało mi się w całej piwnicy zrobić w ten sposób, że zobaczcie, fuga wszędzie mi się styka, tylko nie tu. Ale zaraz Wam pokażę. Czyli od tego pomieszczenia tutaj, tu jeszcze będzie izolacja, e, dlatego takie niebieskie na ścianie. Taką, taką tutaj jakąś kupiłem folię w płynie, ale to, to zapobiegawczo na wszelki wypadek sobie zastosuję coś takiego. Ale zobaczcie, tu zacząłem, laser przyłożyłem i sobie po prostu układałem te płytki. Idąc tu dalej, tutaj jest, jak ona się nazywa? Tu jest pod spodem dylatacja, tu są dwie, o, takie przerwy w wylewkach. Tak więc zastosowałem takie rozwiązanie, że klej pod płytką jest tu w tym miejscu, w tej części, a tu i tu dałem takie ciapki takiego kleju Mamut. To jest taki bardzo mocny klej, ale on jest elastyczny, więc nawet gdyby te części wylewek się minimalnie poruszały względem siebie, to płytka nie powinna w ogóle pęknąć. Oczywiście, że powinno się tutaj robić nacięcia albo takie listwy, albo takie różne są dylatacje, ale stosuję takie rozwiązanie, które po prostu pozyskałem od pewnego glazurnika, żeby na kleju, na oczywiście zęby, czyli na packę, nałożyć tylko na jednej części, na tej głównej, a te części wystające w tym wypadku na takie ciapki po prostu tego białego kleju Mamut. Można też na silikonie, ale zalecał klej Mamut, troszeczkę droższy i tak zrobiłem takie ciapki. I, i dzięki temu płytka jest tu na stałe przyczepiona, a tu jest i tu jest przyczepiona od spodu na takie ciapki tego białego kleju elastycznego, ale bardzo mocnego Mamut. Tak samo tu dałem ciapki, a tu już klej i tu znowu ciapki, e, takie ciap, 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 ciap e, z kartusza z tego kleju Mamut. To taka ciekawostka. E, podobnie też zrobiłem w różnych innych przejściach i e, cała piwnica, zaraz Wam to pokażę, udało mi się zrobić tak, że wszystko się wzgrywa. Jedyne co, to tutaj jest docinka i tu mi się jakby nie zgrało, bo ja odtąd nie zaczynałem potem tej piwnicy, tylko od tamtego końca. Jak tu doszedłem, tu mi się udało wszystko równolegle, więc nawet dosyć fajna sprawa. Wyszło dobrze, tu jest trochę bałagan, więc wszystkiego Wam może z płytkami nie pokażę.
Bo tu akurat bawimy się teraz w siatkę klej, wzmacnianie ścian, ale wszędzie płytki położone. A może tu jeszcze kawałek. Tak więc gresy sześćdziesiąt na sześćdziesiąt, trzydzieści dziewięć złotych, jakoś tak, jak dobrze pamiętam, za metr kwadratowy. No i, i tak po prostu poukładałem. Te same płytki prawdopodobnie zastosuję na ściany w całej piwnicy, więc jeszcze roboty od cholery, ale już od razu znacznie inaczej to wygląda. Mocne, mocne płytki, fugowanie to sobie na później zostawię, niech to wszystko sobie tam schnie i tak to wygląda. Ja nie jestem glazurnikiem, żeby ktoś nie pomyślał, ale wyszło nawet całkiem spoko. Gdyby Was coś interesowało w zakresie płytek, dajcie znać. Ja stosowałem tutaj taki system poziomowania płytek, ten taki, co się zaciska. Na Allegro to kupiłem, Simplifix czy coś takiego, polskiego producenta. I fugę robiłem na te takie brązowe, czyli dwa milimetry. Brązowe klipsy, nie klipsy, tak, klipsy. I te takie, co się wsuwa, takie niebieskie elementy, czyli kliny. Klipsy brązowe były, tak więc na dwa milimetry, zresztą na opakowaniu z płytek też było dwa milimetry, w związku z czym zastosowałem się do zaleceń producenta płytek i nawet mi to chyba wyszło. Oczywiście jak będzie już na ścianach wszystko, to też Wam pokażę, a na razie na podłodze jak to wygląda, chciałem Wam po prostu pokazać, bo sporo osób się zastanawia, co zrobić w całej piwnicy, na przykład gdy remontuję dom, co dać na powierzchnię. No i ja też się zastanawiałem, różne opcje wchodziły mi do głowy, ale wymyśliliśmy, że zrobimy płytki, więcej roboty, kolana to mi po prostu i palce od nóg, e, znaczy i dłonie, i stopy, to po prostu jest masakra. To trwało około chyba tydzień czy półtora tygodnia mi to te płytkowanie, bo nie mam całego dnia, tylko po trzy godziny dziennie, ale, ale się udało. Najwięcej czasu zajmują te, te docinki takie. To to jeszcze jest pryszcz, ale te takie docinki, wiecie, takie L, czy takie jakieś U, o tu, albo na przykład tu akurat też jest takie U pod spodem, ale to zajmuje najwięcej czasu. Dobra, z mojej strony to tyle. Jeśli mieli jakieś pytania, to dajcie znać. Z mojej strony tyle. Trzymajcie się, pozdrawiam. Cześć!